Techniki relaksacyjne i techniki na dobry sen, które działają naprawdę. Podzielę się z Wami sporą liczbą technik dziś wieczorem, właśnie przed snem, bo powiemy sobie o oddechu, który naprawdę działa głęboko relaksacyjnie, zarówno przed snem, jak i w sytuacjach stresowych. Powiemy o ćwiczeniach wzroku, które pozwalają bardzo się zrelaksować, o relaksacji progresywnej, wizualizacji z przewodnikiem i nie tylko. Zacznijmy. Zacznijmy od tego, że aby nasza szyszynka tutaj wytwarzała najważniejszy hormon senny, czyli melatoninę, to wiemy właściwie wszyscy, że należy ograniczyć ekspozycję na światło błękitne, światło ekranów około 3 godziny przed snem. To wszystko wiemy, natomiast mało kto wie, że nasza szyszynka do produkcji właśnie melatoniny pokazuje, bo ona tutaj się znajduje, potrzebuje adekwatnej ekspozycji na światło w pierwszej połowie dnia. Dlatego też spacer, mówi się o 20 minutach, jeśli nasłonecznienie jest wyższe i 30-40, jeśli nasłonecznienie jest niższe w pierwszej połowie dnia, będzie pomagało nam zasnąć. Pomoże nam również dobrze spać trening siłowy, również w pierwszej połowie dnia, czyli odrobina zmęczenia fizycznego, która sprawi, że będziemy marzyć o tym, żeby udać się w objęcia Morfeusza. Kolejna rzecz, skoro już jesteśmy przy melatoninie, jest to hormon. I tutaj z przyjmowaniem hormonów na pewno zawsze należy zachowywać ostrożność. Jednakże badania pokazują, że melatonina jest przepotężnym antyoksydantem, wymiataczem wolnych rodników, w związku z czym przyjmowanie melatoniny na 4-5 godzin przed snem nie tylko pozwala lepiej, głębiej się wyspać, czyli przedłużyć fazę non-REM, to jest też bardzo ważne, ale też jest naprawdę, naprawdę hormonem młodości i wydaje się, mówię, wydaje się według badań naukowych, że nie zaburza nam w żaden sposób gospodarki hormonalnej, a bardzo wspomaga walkę ze stresem antyoksydacyjnym, a więc służy także urodzie. A teraz przejdźmy do ćwiczeń oddechowych i ja tutaj mam moje najukochańsze Z piórkiem. Ale najpierw chwila wytłumaczenia. Jeżeli chcemy uspokoić nasz układ nerwowy, czyli włączyć jego część przywspółczulną, to musimy dać naszemu mózgowi poczucie bezpieczeństwa. I teraz wyobraźcie sobie, jeśli jesteście łowcą, myśliwym na polowaniu, to będzie hiperwentylacja, to będzie oddychanie głębokie, dość szybkie, które będzie nas pobudzać. Wieczorem, bądź kiedy chcemy zniwelować stres w ciągu dnia, potrzebne nam jest coś wręcz przeciwnego. Oddech bardzo, bardzo delikatny, niepogłębiany, wywołujący wręcz pewien głód tlenu, zwiększający udział dwutlenku węgla w oddechu. To jest bardzo, bardzo ważne. I stąd piórko, zróbmy sobie ćwiczenie. Jeżeli nie macie piórka, to poproszę o podłożenie tutaj palców pod nos i zaraz tłumaczę, o co chodzi. Będziemy oddychać wyłącznie nosem, bo to nos jest od oddychania i będziemy nabierać powietrze dosłownie, wyobraźmy sobie, na centymetr i wydychać na centymetr. Naszym teraz zadaniem jest to, żeby piórko się nie poruszało, żeby te małe puszki pozostały nieruchome, kiedy umieścimy je pod nosem. Jeśli nie macie piórka przy sobie, to podkładamy palce tutaj ze 2 cm pod nos i chodzi o to, żeby nadmiernie palców nie rozgrzać, żeby oddech na palcach był ledwie, ledwie wyczuwalny. Uwaga, spróbujemy. Zrobimy to przez około minutkę. I teraz delikatne wdechy, albo palce, albo piórko i wydechy. Już skończymy, ale nastawcie sobie timer, zobaczycie, jaki głęboki spływa na Was spokój. Kolejną techniką oddechową, która na mnie działa zawsze, jest technika 4-7-8. To jest spokojny wdech, zawsze nosem przypominam, na 4, pauza na 7, wydech na 8. Liczymy powoli wdech, pauza, wydech.
I tak pracujemy przez 3 do 5 minut. To jest taki dobry czas. Kolejny oddech będzie oddechem absolutnie optymalnym. Wszyscy powinniśmy oddychać około 6 razy na minutę. I sprawdźcie, włączając sobie timer, ile razy na minutę oddychacie. Oczywiście tylko nosem. Wiele z nas oddycha zbyt szybko, hiperwentyluje. Warto uczyć się robić 6 bądź mniej oddechów na minutę. I teraz spróbujemy to sobie właśnie zrobić. 6 razy zrobimy wdech na 4 sekundy i wydech na 6 sekund. To jest 10 sekund. Zrobimy to 6 razy. Zajmie nam to minutę. Zobaczcie, jak się z tym czujecie. Uwaga! Wydech, wdech, wydech. I jeszcze raz wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ostatni raz wdech. Raz, dwa, trzy, cztery. Wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i jak? Udało się? Sprawdźcie, jak się czujecie, bo już, tak jak mówię, spokój powinien na Was spłynąć. Kolejna technika to jest ćwiczenie dla oczu, które wysyła bardzo jasny sygnał do mózgu, że jest bezpiecznie i relaksująco. I znowu odwołam się do tego myśliwego i roślinożercy. Myśliwy na polowaniu, co musi robić? Ogniskować wzrok, patrzeć bardzo uważnie. Roślinożerca, jak już ma tę swoją pyszną marchewkę w dłoni, może się zrelaksować i jego wzrok nie będzie na niczym specjalnym skupionym. Żeby to osiągnąć, zobaczcie, co robimy. Składamy dłonie, patrzymy na dłonie, rozszerzamy dłonie, nasz wzrok jest po środku i patrzymy po środku. Zauważcie, że wzrok jest taki niezogniskowany. I tak sobie spokojnie patrzymy na nasze dłonie, a właściwie to pomiędzy nie. Nastawiamy sobie timer na mniej więcej minutkę czy dwie.
Możemy chwilkę odpocząć, pomrugać oczami. Mrugamy, mrugamy, mrugamy. Uwaga, jeszcze mrugamy. Mrugamy i powtórzymy to doświadczenie dłoni razem. Patrzymy na nie. Wzrok zostaje po środku. Widzimy nadal obie dłonie. Spokojnie oddychamy. I mała przerwa. Mrugamy szybciutko i zrobimy to jeszcze ostatni, trzeci raz. Uwaga. Dłonie razem. Dłonie się rozchodzą. I zauważcie proszę, coś takiego możemy zrobić tylko jeśli nic na nas nie czyha, jeśli nigdzie nie biegniemy, jeśli na niczym specjalnym się nie skupiamy, czyli sygnał dla mózgu jest bardzo jasny. Jest bezpiecznie, jest spokojnie i pora na relaks. I na koniec pomrugamy. I to było nasze ćwiczenie oddechowe. Chciałabym wspomnieć o jeszcze dwóch technikach, które działają bardzo dobrze. Jedna to jest wizualizacja. Może być z przewodnikiem i wtedy możecie w internecie znaleźć takie nagrania, które prowadzą Was na taką wyprawę wyobraźnią. Na przykład unosicie się na falach spokojnego oceanu, jest ciepło, dryfujecie do snu powolutku. Jeśli kochacie góry, mogą być to wyobrażenia gór. Możecie sami sobie zrobić taką wizualizację i jeśli nie do końca wierzycie, że to rzeczywiście działa, to poproszę Was teraz o zrobienie małego eksperymentu. Dosyć znanego. Wyobraź sobie, że wgryzasz się w soczystą cytrynę. Zaczynasz ją przeżuwać, smakujesz jej miąższ. Lekko słodki, mocno kwaśny. Przełykasz. Jeszcze raz wgryzasz się w cytrynę. Przeżuwasz jej miąższ, czujesz jej sok na języku, na podniebieniu, na kubkach smakowych. Przełykasz. I powiedz mi, co się stało. Jeśli masz buzię pełną śliny, to i zaczynasz przełykać, to widzisz, jaka jest moc wizualizacji. Nasz mózg zachowuje się tak, jakbyśmy rzeczywiście dryfowali po tym oceanie, czy też znajdowali się na szczycie wyobrażonej góry, lekki wietrzyk, spokój, przepiękna panorama, czy też jak w tym wypadku jedli cytrynę. Dlatego wizualizacje mają wielką moc i jest to cudowny sposób na zakończenie dnia. I ostatnia technika używana bardzo często w relaksacji to jest relaksacja progresywna. Jak już się ułożycie do snu, to zaczynamy od stóp, napinanie mięśni, zawijanie paluszków na chwilę i odpuszczanie. Napinamy stopy, odpuszczamy. Napinamy łydki, z całej siły napinamy, napinamy, odpuszczamy. Następnie uda, napinamy maksymalnie, odpuszczamy. Pora na mięśnie dna miednicy, zaciskamy, odpuszczamy. Na chwileczkę napinamy brzuch i odpuszczamy. Możemy poczuć napięcie tutaj, ścisnąć mocno, mocno, mocno i rozluźniamy się. I teraz pora na palce u dłoni. Zaciskamy, zaciskamy dłonie w pięści mocno z całej siły. Odpuszczamy. Staramy się napiąć biceps, triceps. Napinamy, napinamy. Odpuszczamy. Na chwileczkę napinamy barki, z całej siły napinamy, napinamy, napinamy i co? I odpuszczamy. I na chwilę napinamy twarz. Przez taką chwilę zmarszczki się nie zrobią i rozluźniamy ją całkowicie. Możecie twarz podzielić na mniejsze fragmenty, usta, policzki, oczy i poodpuszczać. To też pięknie działa. Także pamiętajmy, to są techniki na sen albo też na relaksację. Jeśli jesteśmy dość mocno pobudzeni, to zastosowanie którejkolwiek z tych technik nie spowoduje, że od razu pójdziemy spać, ale spowoduje, że może kreatywniej i spokojniej podejdziemy do swojego dnia. Tak czy inaczej życzę Wam młodnienia w czasie wypoczynku, bo to się właśnie dzieje, pamiętając również, że w czasie dobrego, głębokiego snu wytwarzamy hormon wzrostu, hormon, który jest nie bez kozery zwany hormonem młodości, bo regeneruje wszystkie tkanki, łącznie ze skórą, daje nam ładną tkankę mięśniową, jędrną, przyspiesza odpowiednio nasz metabolizm. No i cóż, po prostu dłużej czujemy się silni i młodzi. Do zobaczenia.